Trójkolorowe kostiumy i równa praca nóg. Taki widok na sosnowieckich ulicach możemy zobaczyć coraz częściej. Grupa kolarska w Sosnowcu działa od dwa tysiące czwartego roku. Możliwe jest to dzięki wsparciu miasta.
Podstawowa kwestia to stypendia dla zawodników klubu kolarskiego Zagłębie Sosnowiec. Jest to niemała kwota. Dzięki tym pieniądzom mamy już młodych, bardzo obiecujących zawodników.
Którzy, tak jak Eugenia Bujak, walczą o najwyższe miejsca nie tylko w kraju, ale również na arenie międzynarodowej.
Zawodnicy młodzi zdobywają medale Mistrzostw Polski, Mistrzostw Śląska. Jeden z zawodników był w kadrze narodowej na Mistrzostwach Świata. Ogromny potencjał.
Żeby tak się stało, kolarze ćwiczą praktycznie przez cały rok, bez względu na pogodę.
Różnego rodzaju treningi od wytrzymałości szybkościowej, wytrzymałości ogólnej i treningów specjalistycznych.
Te przygotowania to przede wszystkim setki przejechanych kilometrów zarówno po asfaltowych drogach, jak i w terenie.
No dawaj, koniu, dawaj, dawaj, dawaj.
Trenuję sześć razy w tygodniu, jeden dzień jest przerwy. Trenujemy tutaj na terenach Sosnowca, no i tak około siedemdziesiąt do sześćdziesięciu kilometrów dziennie.
A czasami nawet więcej. Bo osiągnięcie optymalnej formy wymaga poświęceń od młodych zawodników.
Przychodzimy ze szkoły, szybki obiad na trening, przyjeżdżamy wieczorem, siądzie się chwilę do lekcji, no i już ani nie ma czasu, ani nie ma się siły na nic. No właśnie to jest jeden taki minus, minus trochę, no ale myślę, że jakby się bardzo chciało, to się wszystko da pogodzić.
Z podobnego założenia wychodzi coraz więcej młodzieży, bo na brak chętnych grupa kolarska Zagłębie Sosnowiec nie narzeka.
Wybrałem kolarstwo pięć lat temu. Namówił mnie do uprawiania tego sportu tata. Jest to fajna dyscyplina, daje ona mi poczucie wolności. Treningi odbywają się na świeżym powietrzu.
A ochota na nie wzrasta, kiedy zaczynają pojawiać się pierwsze sukcesy na zawodach.